Cześć. Zapewne domyślasz się, że wcale nie opowiadam tego z zaświatów. Nazywam to w taki sposób głównie po to, aby przyciągnąć uwagę waszą, czyli słuchaczy. Najlepszy wstęp to taki, który przykuje uwagę dostatecznie mocno, abyście wysłuchali całość. Zależy mi na tym, dlatego zacznę prosto z mostu. Jestem nastolatkiem, który niedługo się zabije. A mój dziennik jest czymś, co po prostu zamierzam po sobie zostawić. Nie jest to też żaden rodzaj krzyku o pomoc. Mam wszystko starannie zaplanowane, więc w którymś momencie słuchania tego przez was ja już nie będę żył. Jak wielu z was z pewnością wie, niedoszli samobójcy to bardzo często takie małpki, którym ktoś nie poświęcał zbyt wiele uwagi, przez co próbą targnięcia na życie chcą ją sobie w prymitywny, ale jednak skuteczny sposób zaskarbić. Nie zamierzam się wywyższać ponad te małpki, jednak ze mną jest zupełnie inaczej. Jak już wspomniałem, nie szukam pomocy. Dziennik będzie anonimowy, a na potrzebę przywitania się z wami nazwę się pieszczotliwie Dead, gdyż fonetycznie pasuje to do stanu, w jakim niedługo się znajdę. Mogę jeszcze dodać, że aktualnie znajduję się w Polsce, więc i tu pozbawię się życia. W kwestiach anonimowości zdradzę wam, że jeżeli znajdzie się rycerz w lśniącej zbroi na tym kanale, próbujący mnie uratować w szeregach osób sprawujących pieczę nad stroną, czy też słuchaczy, powiem tylko jedno. Nic z tego, kolego. Tak jak wspominałem, wszystko mam zaplanowane co do joty. Pewnie zastanawia was, co w takim razie zamierzam osiągnąć tym opowiadaniem. Ja już niczego nie osiągnę. Jednak zanim dotrę do finału, chcę zostawić wam pewne istotne informacje, które zdobyłem za życia i żeby było śmieszniej, będą one dotyczyły życia, jednak nie tylko mojego. Nie będę takim egoistą.
Z pomocą tej historii niektórych chciałbym czegoś nauczyć, a jeszcze innym dać po prostu rozrywkę, jaką będzie kolejna historyjka do posłuchania. Tak czy owak napawa mnie radością, że mój marny byt może się pod koniec do czegoś przydać. Uznałem, że ten kanał będzie idealny, aby zamieścić tutaj swój dziennik. Co prawda nie będzie wzmianek o duchach, lichu, wampirach, moherach czy co gorsza podatkach. Nie będzie opisów gore, zjawisk transcendentalnych, często znanych wam jako paranormalne. Mimo wszystko, moim skromnym zdaniem, historia zawarta tutaj jest straszna. Nie doprowadzi do żadnej katastrofy, czy też zawalenia gmachu Sejmu, ale macie okazję do wysłuchania dramatu, który przeżyłem i za chwilę się skończy. Przedstawienie czas zacząć. Przybliżę więc sytuację, przez którą już dalej nie zamierzam podnosić się z kolan. Przybliżenie jest jednak zajebiście nieadekwatnym stwierdzeniem, bo ta sytuacja jest całym moim życiem, jakie tylko pamiętam. Pasmo nieszczęść zacznę streszczać od czasów, w których miałem 5 lat, bo właśnie wtedy miała miejsce pierwsza z ciekawszych akcji. Nazywam ją ciekawszą, bo prawie umarłem. Było to 14 lat temu, kiedy Det nosił miano chorowitego brzdąca. Niby nie działo się nic wielkiego. Złapała mnie angina, więc mamusia powzięła mnie do przychodni w celu dokonania oględzin przez lekarza pierwszego kontaktu. Lekarz zrobił wszystko jak należy. Było to dawno, więc szczegółów nie pamiętam. Wiem jedynie, że spenetrował mi gardło tymi drewnianymi patyczkami, które mnie odwiecznie wkurwiały. Pan doktor uznał, że niezbędny będzie antybiotyk i nawet świetnie się składa, bo wprowadzili właśnie hipersuperancki, świeżo opatentowany lek, który od niedawna leży na półkach okolicznych aptek. Nazwy leku nie podam. Dostaliśmy pieczątkę i pognaliśmy z mamcią po zbawienny lek. W połowie kuracji owym zajebistym panaceum mój organizm zaczął protestować. Wymiotowałem. Miałem biegunkę. Brak sił, by się podnieść czy konsumować o własnej mocy.
Kiedy zostałem dowieziony na oględziny przez kogoś, kogo można naprawdę nazwać lekarzem, facet załamał ręce. Ważyłem jakieś 16 kilogramów. Byłem wysuszony jak wiórki kokosowe. W organizmie brakowało sporej dozy jakichkolwiek płynów. Właśnie tak. Cokolwiek się do mnie dostawało, zaraz wydostawało się odbytem. Ten prawowity pan doktor zapoznał się z historią pacjenta i skontaktował z lekarzem rodzinnym, który mnie leczył. Opierdolił go, wyzywając od najgorszych i twierdząc, że pozbawił dzieciaka życia, bo długo tak nie pociągnę, a kroplówki jedynie przedłużą agonię. Postanowili tę agonię przedłużać i starać się poskładać mój organizm do kupy. I wiecie co? Wiecie, bo jesteście bystrzakami. Przeżyłem. Nie wiadomo jak, bo prognozy na to były liche. Ale jednak tu jestem i to opowiadam. Niestety. Ozdrowiałem i takie tam hurra. A co do świetnego leku, niedługo po zajściu wycofano go z aptek. Przejdźmy jednak dalej. Szósty rok życia spędziłem bardzo ciekawie. Rodzice posłali mnie do zerówki tuż obok naszego bloku. Nie lubię pierdolenia o niczym, dlatego streszczę. Mając 6 lat, poznawałem właśnie ulubione zapędy tatusia, przykładnego budowlańca. Kiedy inne dzieci się bawiły, ja rozmyślałem nad tym, czy dziś wieczorem po powrocie do domu mój rodziciel będzie napierdolony i o czym tym razem będzie awantura rodziców. Może będzie okraszona przyjazdem policji lub ulubioną dyscypliną mojej mamy z tamtych czasów, rzutem talerza w najebanego budowlańca. Właściwie nie pamiętam, by przestawali się kłócić. Jedyny czas, gdy mieli od tego pauzę, a sceny w domu nie wyglądały jak w The Last to Say, Atmosphere, miały miejsce w czasie, w którym nie było ich obojga naraz w mieszkaniu. Większość czasu w zerówce przebeczałem. Beczałem też w domu. Obfitość płaczu skutkowała tym, że cały czas miewałem silne migreny. Mój organizm zaczął dawać czadu, kiedy ukończyłem zerówkę i zawitałem w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Lekarze w pobliskiej przychodni znali moje dane personalne na pamięć, ponieważ chorowałem jak w zegarku co 2-3 tygodnie i trwało to minimum 6-10 dni.
Przez całą podstawówkę niemal ciągle uczyłem się w domu. Choroby wykluczały mnie na tyle sprawnie, że więcej mnie tam nie było niż było. Coś o mnie samym? Wiecie już, jak było w domu. W drodze do pokoju niejednokrotnie musiałem przeskakiwać nad okręgami żygów tatusia i omijać szkło potłuczone przez mamusię. Zajebista mieszanka. Starałem się być normalnym dzieciakiem, chociaż w zaistniałej sytuacji było ciężko. Ze starań więc wiele nie pykło. Byłem wyalienowanym dziwolągiem w klasie i za bardzo nikt ze mną nie przystawał. Szczególnie płeć piękna. Wtedy mnie to jeszcze nie bolało. Następny przebój miał miejsce w wieku 9 lat. Jakiś mądrala w końcu postanowił mnie dokładnie zbadać i okazało się, że już wiadomo, dlaczego co tydzień jestem na coś chory. A jak mnie przewieje, to mało się nie przekręcę. Otóż powiększenie mikroskopowe wykazało, że moje migdałki od lat były zainfekowane. W środku znajdowała się spora dawka treści ropnej, która zatruwała mój organizm i stąd choroby. Dostałem się do szpitala priorytetowo. Na drugi dzień operacja. Niby nie taka trudna. Niby nie? Gówno. Okazało się, że nie tak łatwo wyzbyć się migdałków, w których zakażenie ewoluowało tak długo, że mogłem tam kurwa wyhodować nową ligę Pokemonów. Podczas wyrywania z opowieści wiem, że doznałem krwotoku i wybudzali mnie dopiero po kilku dniach, gdyż był na tyle obfity, że trzeba było sztucznie podtrzymywać funkcje życiowe. W sumie lekarze nie spodziewali się, że przeżyję. Niespodzianka! Ciekawi was, czy długo czekałem na jakiś fajny rozwój akcji w moim życiu? Oczywiście nie ustępowały filmowe sytuacje w domu po powrocie ze szkoły. Tatuś wracał napierdolony, a mamusia wprawiała się w rzucie talerzem, często dodawała też jakieś smaczki typu jajka czy cokolwiek, co narobi rabanu. Miałem przyjemność słuchania ciekawych monologów i dostawania popysku właściwie za nic, bo jeszcze nie zdążyłem przejść na złą stronę mocy. W wieku 10 lat bawiłem się na sankach i od tamtej pory tego nie robiłem. Była mroźna zima. Na górce oprócz mnie był jakiś facet z synkiem, może o połowę młodszym ode mnie. Nagle zjeżdżając wpadłem na wystającą spod warstwy śniegu główkę od butelki po wódce. No cóż. Poszybowałem w górę i lądując na brzuchu złamałem lewą rękę. Nie mogłem wstać, jednak dzielnie nie płakałem.
Co zrobił ten facet obok? Zwinął synka, saneczki pod pachę i zmył się stamtąd. Nie wiem, ile dokładnie tam przeleżałem. Zauważył mnie po kilku godzinach jakiś mężczyzna spacerujący z synami. Podnieśli mnie i wezwali pomoc. Wiele współczucia nie otrzymałem. A w oczach rodziców oczywiście byłem ofermą, a w szkole stałem się orangutankiem z gipsem, na którym można było robić zabawne podpisy. Wtrącę na koniec, że gips był za ciasny i 2 razy zmienili mi masę w ciągu tygodnia. Ręka spuchła, co przedłużyło gojenie. Najebany lekarz prowadzący. Serio. Nie wspominałem, że miałem psa, bo zwykle mój mózg wypierał z siebie wspomnienia związane z tym, jak ukochany i oddany czworonóg, mój jedyny przyjaciel, był kopany i pomiatany przez rodziców. Jednak tę cechę można powiedzieć, że dzieliliśmy ze sobą. Miałem go niecałe 2 lata. Zdechł na wodniaka, gdy miałem 11 lat. Wiem, że to, co opowiadam, nie jest jakimś dramatem, ale ja nigdy nie miałem przyjaciela, bliższych znajomych. To wszystko kumulowało się i jest istotnym wątkiem w celu zrozumienia moich dalszych poczynań. Zaczęło się w wieku 13 lat, kiedy mój tata miał dość mieszkania z matką pod jednym dachem i wyemigrował do pracy za granicę. Żyli ze sobą tylko na odległość. On jej wysyłał pieniądze na życie i spotykali się co kilka miesięcy. W sumie miałem fajnie, bo wszystko złożyło się tak, że ojciec bywał w domu 3 razy w roku na tydzień czasu, a matka wychodziła do pracy w momencie, w którym ja wracałem ze szkoły i kończyła po 23, co skutkowało powrotami koło północy. Taki harmonogram pozwolił mi zapuścić się w osiedle w poszukiwaniu przygód. Zagrabiłem kilku znajomych spod ciemnej gwiazdy i parę koleżanek w ekipie. W sumie i tak wstydziłem się do nich odzywać. Chciałem czymś zaimponować, by zyskać odrobinę poklasku, którego nie miałem w domu. Tak zaczęły się pierwsze piwa i fajki w tym wieku. Przerodziło się to później w regularne picie osiedlowej wódki. Jak już mówiłem, jesteście bystrzakami, więc nie będę rozwodził się nad skutkami tej degeneracji.
Używki zostały jakąś alternatywą na szczęście, bo gdzie indziej go nie widziałem. Kiedy tylko się nawaliliśmy z kumplami, ustalaliśmy kolejny czas imprezy. Elastyczny grafik, jaki dawała mi wolna chata od 14 do 23, miałem czas, żeby przetrzeźwieć, nim kochana mamusia wróci. Pozwolił mi na spróbowanie nowych smaków. W wieku 14 lat zacząłem z tymi samymi kumplami jarać trawę. Po roku przeistoczyło się to w ćpanie twardych narkotyków, począwszy od mało znanych środków tworzonych na osiedlu, a kończąc na znanych wszystkim rarytasach. Mefedron, kokaina, amfetamina. Nieźle mnie porwało. Zresztą nie tylko mnie. Dawało mi to upragnione momenty radości podczas wciągania kolejnej ściechy nosem. I chociaż strasznie piekło, przez następne kilka godzin było świetnie. Trwało to 2 lata, a ja potrafiłem wpaść w tygodniowe ciągi, podczas których prawie nie jadłem. W szkole prześlizgiwałem się z klasy do klasy na dwójach, a swoje stany kamuflowałem udawanym snem lub wychodzeniem na noc do kolegi, kiedy naprawdę ćpaliśmy nocą na osiedlu. Pewnego razu po prostu z tym skończyłem, a od grona tych ludzi się odciąłem. I nie doszukujcie się w tym oświecenia i filozofii. Miałem 17 lat i wcale nie wygrałem z nałogiem. On mi się po prostu znudził i przestał dawać mi upragnioną radość. Ktoś kiedyś nazwał to silną wolą. Dla mnie brzmi to w chuj patetycznie. Pewnie uważacie to za szczęśliwy moment opowiastki. Ja nie. Straciłem jedyną rzecz, która dawała mi chwilowe uczucie radości i stałem się jeszcze bardziej aspołeczny. W gruncie rzeczy trudno się ze mną dogadać. Wszystko jest mi obojętne i nieraz rozmyślałem nad skokiem z okna. Ciągle przechodziło mi to przez myśl, gdy przesiadywałem w pokoju. Niedługo po moim wygraniu ze szczęśliwym nałogiem skończyłem 18 i pomimo bycia tym, kim jestem i braku znajomych, tliłem nieustanną nadzieję na jakieś lepsze życie w przyszłości, abstrahując od tego, co zgotowała mi przeszłość.
Przeskoczmy w wydarzeniach aż do święta zmarłych, ponieważ wtedy miałem niespodziewanie do nich dołączyć. Babunia zaprosiła mnie na niedzielny obiadek. Poczciwa kobiecina. Po drodze na przejściu dla pieszych wjechał we mnie Nissan, który za bardzo sobie z faktu rozjechania mnie za wiele nie robił. Pojechał dalej bez zatrzymywania się. Właściwie to świadkowie zdarzenia byli zdziwieni, że po tym jak samochód uderzył we mnie z impetem, a ja nad nim przeleciałem, nie trzeba mnie było zeskrobywać z posadzki. Trafiłem do szpitala i wyszedłem tego samego dnia, bo oprócz skaleczeń i skręcenia nic mi nie było. Miałem przecież nie przeżyć po raz kolejny. Właściwie to tutaj skończę opowiadać część mojego pasma chujowych zjawisk. Dodam, że oprócz tego, iż wykreowały mnie na wyalienowanego osobnika bez znajomych i przyszłości, to prezentuję się na całkiem normalnego gościa. Jestem średniego wzrostu brunetem o wysportowanej sylwetce. Lubię biegać i chodziłem na siłownię. Gdybym miał się zabrać za jakieś dziewczyny, to chociaż nie jestem pięknisiem, to i nie miałbym do tego startu niczym dzwonnik z Notre Dame. Mam kilka tatuaży o filozoficznej tematyce, które sam wymyśliłem i nie należę do subkultury przygłupów, z którymi się zadawałem. Niby nie wygląda to na przegrane życie, ale jak to się mawia, co się stało, to się nie odstanie. Do faktu, że dzisiaj to opowiadam, dodatkowo skłoniło mnie niezwykle szczęśliwe zrządzenie losu, dzięki któremu mieszkam od kilku miesięcy z kochanym tatusiem, który jak miałem 7 lat wyśmiewał mnie, że nie umiem wiązać butów i jestem nieudacznikiem, zamiast mi w tym pomóc. Za 22 dni miałem skończyć 19 lat. Ale sami wiecie, po co to opowiadam. Dbajcie o swoje dzieci i niwelujcie przykre zdarzenia w ich życiu. Właśnie kończę zajadać moją ulubioną pizzę z ananasem. Popijam ją balantańsem. Jest godzina 4:37. Wyciągam wcześniej przyszykowaną mieszankę rtęci, arszeniku i cyjanowodoru. Nabyłem to w internetowym sklepie chemicznym. Poczęstuję się specyfikiem, kiedy tylko dopiję whisky. Więc tak, nigdy nie byłem zbyt dobry w pożegnaniach. Po prostu w tym miejscu skończę.